Hej, cześć, siemano, słuchajcie, ja was zapraszam bardzo serdecznie jutro, bądź też dzisiaj, w zależności od tego, kiedy wy to oglądacie, a dokładnie 25 października, a więc w niedzielę, będę omawiać Call of Duty Modern Warfare rok po premierze. Będzie to dość długa, można powiedziałbym nawet dość dogłębna analiza gry, ponieważ omówimy sobie tak naprawdę każdy aspekt, jaki jest w tej części Call of Duty, a więc omówimy kampanię i czy będą spoilery, nie wiem, ale ja jestem taką osobą, że jeśli już minął rok od premiery, to każdy, kto miał zagrać, to raczej zagrał. A kto nie, no to sorry Winnetou, ale to, że spoilery będą, czy też nie będą, to nie jest mój problem. Jeśli chcesz, kupujesz jakąś grę, no to przepraszam was bardzo, ale raczej mniej więcej wiesz, czego możesz się po niej spodziewać. Po kampanii oczywiście pojawi się tryb wieloosobowy, tryb Warzone, czyli Warzone, tudzież strefa wojny. Pojawi się również kooperacja, a także sklep. Tak jest. Omówimy sobie również sklep, żeby nie było, jeśli mam robić wszystko, no to zrobimy wszystko, a więc polecą również zakładka społeczność, a także zakładka opcji. I myślę, że tutaj będzie no jak najbardziej może nie super precyzyjne, ale właśnie na pewno będzie, jakby to ładnie powiedzieć, może nie co profesjonalnie, ale na pewno będzie wsiś. To takie najważniejsze. Słuchajcie, Będzie co będzie. Tak więc podsumujmy, co będzie. Kampania, tryb wieloosobowy, Warzone, kooperacja, sklep, społeczność oraz opcje. A więc będzie 7, można powiedzieć, zakładek. Ale zaczniemy sobie oczywiście od jeszcze nie wiem czego, to jest tajemnica. I tak, jeszcze nie wiem czego, ale to jest tajemnica. Słuchajcie, piękne, piękne polskie zdanie. Zaczniemy od pewnej rzeczy, którą myślę, że warto rozpocząć tak naprawdę ten materiał. I ile tych materiałów będzie? Nie wiem. Ponieważ jeśli znacie mnie, no to wiecie, że ja w całej marce Call of Duty spędziłem dziesiątki tysięcy godzin. Już nawet nie setki, ale to po prostu idzie w nawet nie tysiące, po prostu dziesiątki tysięcy godzin. Bo w samym tylko WW2 spędziłem jakieś 4000 godzin, coś koło tego. W Black Opsie 2, czy to na Xboxie 360, czy to na Xboxie One, średnio około 5-6 tysięcy, a dodajmy jeszcze do tego gry, w których z reguły czas się nie jest liczony, no to na pewno mniej więcej wyjdzie około 30-40 tysięcy godzin tylko i wyłącznie w serii Call of Duty. Niektóre przechodziłem powiedzmy po 10-15 godzin, niektóre spędziłem 200-300, a jeszcze inne przechodziłem w kilku różnych wersjach na tej samej gry, właśnie w kilku różnych wersjach, tudzież na kilku różnych platformach, tak więc jak konkretnie to długie będzie, to ja nie mam pojęcia, dlatego nie zdziwcie się, jeśli na przykład Call of Duty Modern Warfare będę porównywał do... Albo nie, nie będę porównywał, bo to raczej nie o to chodzi. Będę po prostu omawiał Call of Duty Modern Warfare rok po premierze. Bardzo serdecznie zapraszam właśnie jutro bądź też dzisiaj, w zależności od tego, kiedy to oglądacie, czyli 25 października na pierwszy materiał, który pojawi się między godziną 10 a godziną 11 na kanale. Tak więc to tyle. Bardzo serdecznie zapraszam i cóż, do usłyszenia w tychże materiałach. Trzymajcie się. Pa, pa.